Największe zagrożenie dla relacji jest internet, który wcale nie łączy, a oddala nas od siebie. Nie każdy sobie zdaje z tego sprawę, ale obecność w związku to coś więcej niż wspólne spanie w łóżku, spacer czy oglądanie filmów. Podczas tych czynności często i tak jesteśmy zajęci telefonem. Obecny w związku jesteś wtedy, kiedy rozpoczynasz dzień buziakiem na dzień dobry, a nie logowaniem na portale. Obecny jesteś wtedy, kiedy realnie przeżywasz wspólne chwile, a nie szukasz kadrów pod zdjęcia, którymi się pochwalisz w internecie. Obecny jesteś, gdy uśmiechasz się do bliskiego przy obiedzie, a nie rozdajesz serduszka pod zdjęciami obcych na Instagramie. Obecny jesteś, gdy zajadasz popcorn i śmiejesz się ze wspólnie oglądanej komedii, a nie mówisz przewiń, bo sprawdzałem powiadomienia. Obecny jesteś, gdy przed snem rozmawiasz z ukochanym, a nie piszesz komentarze pod zdjęciem. Obecny jesteś, kiedy nie masz problemu, aby odłożyć telefon i powiedzieć: kochanie, nie ma ważniejszych rzeczy od ciebie. Jestem. A czy ty aby na pewno jesteś?